O Yeti szło. Żałujcie, że nie ma was tutaj ze mną. Co za przepiękny ranek. Ani kapki wiatru, cisza, aż w uszach dzwoni. I słoneczko już przygrzewa. No cześć, witajcie. Jestem z powrotem. Zobaczcie, co się dzieje z powietrzem w mroźny, słoneczny dzień. Jak faluje. Zaraz zajmiemy się wschodem słoneczka, ale najpierw pokażę wam kilka drobnych rzeczy. Kurcze myszołowy w ogóle nie chciały się bić między sobą. To jest niezwykłe, bo one się uwielbiają tłuc. Pokażę wam kilka drobiazgów. Tutaj leci samolot na przykład. I jak on będzie przelatywał na linii słońca, to zobaczcie, jak się zachowuje to odbicie słoneczne na nim. Teraz jest na dziobie. Samolot ma słońce przed, przed sobą i odbicie jest na dziobie. Będzie się przesuwało pomału, teraz bliżej środka samolotu, na brzuchu i będzie się przesuwało do tyłu. Taka jasność, że aparat gubi ostrość. O, widzicie? I teraz jest z tyłu. Na ogonie albo tam na skrzydle prawym. W każdym razie z tyłu. O, teraz chyba na tyłku. Widzicie? I zgasło. To był ten moment, jak, jak on przelatywał ten samolot na linii słońca. Zaraz zobaczycie, dlaczego tak się dzieje. Dobra, czekajcie, ja tu muszę sobie obraz... A, zerknijmy na księżyc. Jest taka mgiełka na niebie, malutka taka, taka mgiełeczka. I zobaczcie, jaki, jaki jest niewyraźny, nieostry ten księżyc. Nie? To wyobraźcie sobie teraz taki księżyc nad horyzontem i trzysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów od was. Jak tutaj taka byle mgiełka potrafi tak zaburzyć jego obraz. Nie? Dobrze, czekajcie, co ja jeszcze tu miałem takiego? Już, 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 już. Zaraz przechodzimy. Tak, teraz przechodzimy do głównego gwoździa programu, do naszego wschodu słoneczka. Piękny dzionek był, mrozek co prawda, ale nie było wiatru. I słoneczko ładnie świeciło, niebo było ładne. I teraz tak.
Co ja chciałem wam powiedzieć? A, tu jest ten. Podświetlenie krawędzi punktowe, czyli tam na jednym obszarze tylko, tak? Słuchajcie, tak między nami mówiąc, jeżeli ktoś myśli, że odległe słońce może tak miejscowo podświetlić nam krawędź chmury, to jest szalony, no szalony, tak? Wy to wiecie i ja to wiem. Żadne odległe słońce nie może w ten sposób podświetlać na tak krótkim wycinku horyzontu chmury. To niemożliwe. Tylko lokalne słońce może coś takiego zrobić. O, a tam wyżej ta chmurka, dalej, bliżej mnie, nic się z nią nie dzieje. Żadnego podświetlenia na niej nie ma. I teraz bierzemy się za wschód słońca właściwy, ale najpierw pokażę wam jedno nagranie z internetu, na które trafiłem przypadkowo. I zobaczcie, co tu się dzieje. To na Łotwie takie zjawisko wystąpiło. Jaki niesamowity beam światła. Choćbyście kombinowali nie wiem jak, to żadne odległe słońce wam czegoś takiego nie zrobi, bo to niemożliwe. I jest nasz wschód słońca i patrzcie teraz, co tu się dzieje. Tam się wydobywa światło słoneczne nad tą chmurą. Zobaczcie, jakie malutkie to jest. I patrzcie teraz, co się dzieje z tym słońcem. Zobaczcie, co ono rzuca. Jaki pas światła. Jaki snop światła. Ale co tu jest interesującego, moi drodzy? Zobaczcie, że to się w ogóle nie rozszerza, tak? Nie działa na ten słup światła perspektywa. Ten słup, to światło znajduje się pod chmurą. Czy wy rozumiecie, co to znaczy? Moi drodzy, to jest koniec. Koniec wszystkich odległych słońc. Raz na zawsze. Na wieki wieków. Amen. Tylko bliskie, lokalne słońce może zrobić coś takiego. Widzicie? Zero perspektywy działającej na ten snop światła. Jako na dole, tako i na górze. Taka sama szerokość smugi. Drodzy Państwo, ogłaszam wszem i wobec, że nadeszła chwila końca wszelkich odległych słońc. A jak ktoś uważa, że dalekie słońce potrafi coś takiego, czy to płaskoziemcze, czy kuloziemcze, to niech nam to pokaże na jakimś modelu, niech zrobi jakąś wizualizację. Ja chętnie popatrzę.
Niesamowity snop światła. Słuchajcie, gdybyście to widzieli na własne oczy, na żywo, bo to nie jest wina aparatu, moi drodzy, czy jakiegoś tam czegoś tego śmego owego, bo takie samo coś możecie zobaczyć na własne oczy. I widziane to na żywo, to było po prostu niesamowite. Po prostu czacha dymi, moi drodzy. To było piękne i niesamowite. I tak, zbliżamy się do końca. To właśnie tyle chciałem Wam pokazać i powiedzieć, moi drodzy. A ja się pomału już teraz z Wami żegnam. Pogoda znowu się popsuła, mróz jeszcze większy, zima jeszcze większa nadchodzi, ale jakoś to przeżyję, nie? Także dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, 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 do następnego razu. Byle do wiosny.